Nie wiem, nie wiem dokładnie, czy ta końcówka taka miała. Myślisz, że to jest pustek? Biała kuchnia z czarnym blatem?
Nie było.
Tak? Mi nie.
Nie?
Ja bym chciała mieć taką całą białą. No i o, ja chciałam właśnie, żeby nasza kuchnia wyglądała tak. Tak ładnie, czysto, przestrzennie, bez czarnych blatów. Dzisiaj będziemy montować yy, w końcu yy, blat na wyspę, tylko na wyspę. Tutaj jest blat pod te sześćdziesiątki, tam pod ścianę, a ten duży jest na wyspę. Czyli ten jeszcze musi poczekać, bo mamy już wprawdzie płytę, ale będziemy coś zmieniać w kuchni, co zobaczycie później. O, pokażę Wam od razu, jak wygląda nasza kuchnia teraz. Wygląda to teraz jak wygląda, ale wcześniej właśnie były tutaj te płyty O S B, to, to służyło nam za blat. Zrobiliśmy sobie tutaj taką prowizoryczną kuchnię. My sobie wybraliśmy szafki tutaj sześćdziesiątki, tutaj trzydziestki. Tu mamy tylko półki, w sumie takie szafki otwierane. Tu jest nasza stara płyta indukcyjna. Tutaj też na początku chcieliśmy zrobić sobie okap i płytę, ale ja zdecydowałam, że to nie jest dobry pomysł, dlatego że brakowało mi miejsca, na przykład jak robiłam jakieś ciasto albo jakieś ciastka czy coś, to później na przykład jak Liam będzie troszkę większy i ze mną będzie chciał e, trochę się pobawić w kuchni, to tutaj będziemy mieli więcej miejsca e, i swobodę, aniżeli tu miała być ta, miałaby być ta płyta. Tutaj też zrobiliśmy sobie prowizorycznie zlewozmywak i tutaj też były wcześniej blaty z płyty O S B i też sobie wszystko stąd zabraliśmy, żeby to wykorzystać. No i tutaj mamy te szafki, które jeszcze nie jesteśmy w stu procentach pewni, ale chyba będziemy się ich stąd pozbywać, ale to zobaczycie później. Dlatego to jeszcze zostaje tak jak, jak jest, jak widzicie, i na razie będziemy zajmować się tą wyspą, żeby mieć po prostu na czym gotować. A tu nad tą ścianą będziemy musieli jeszcze, znaczy ja wiem, co tutaj będzie, ale musimy jeszcze sobie skompletować wszystkie materiały. Nie wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć. Chyba wszystko o tej wyspie. I ta wyspa, blat, blat będzie troszkę dłuższy niż ten, co widzicie, dlatego że tutaj będą dwa miejsca do siedzenia, żeby wiecie, sobie rano śniadanko czy coś na spokojnie tutaj zjeść, a nie wszystko znosić tam na ten stół. No, to co?
Będę musiała i tak wszystko prze... trochę prze... przemyśleć, jak to wszystko poukładać, bo te szafy, one były strasznie pojemne. Ale chyba dla mnie liczy się bardziej wygląd niż... Yy... No jak to się mówi? Artur.
Komfort.
Nie komfort, tylko jeszcze coś innego. No, że wiesz, że wszystko jest tak dobrze ustawione. I tak, no.
Wygoda.
Nie wygoda. <laughs> Co, jak to było? Albo wygląd, albo... Kurde, nie wpadnę na to. No ale wiecie, o co chodzi. Że mam dużo miejsca, mam pojemność i tam takie rzeczy. Ja wolę... A, no bo my mamy też piwnicę. Nie opowiem wam, jak tą kuchnię już zrobimy, bo w sumie nie mieliśmy żadnego innego filmu, jak robiliśmy tą kuchnię, dlatego że w tym czasie akurat urodził się Liam i ja zupełnie nie miałam głowy do tego, żeby nagrywać. I co? I tego nam w sumie brakuje, tej kuchni tylko. Ja mam. Pięknie! Wiesz, jak się zrobiło jasno?
Ten kamienny by trzeba dźwigiem robić.
Widziałam, ja oglądam bardzo często H G T V i tam są amerykańskie kuchnie na przykład. No to oni często robią tak, że to jest po prostu dzielone na pół i klejone.
Tylko jeszcze.
A, i my wzięliśmy sobie też e, tą grubszą wersję.
Ale zobacz.
Jaki sztos!
A zobacz, jak mamy wymierzone.
Trzymaj. Ja normalnie szok, jak ta kuchnia się powiększyła. A szkoda jej dziury robić. Ja normalnie jestem zachwycona.
Ten byłby za szeroki. Co nam mówiła?
On byłby za szeroki, no.
No.
Bo ta pani, która nam robiła zamówienie, ona coś wpisała, że po bokach ma być ile? Me, y, centymetr i tak.
Ponad prawie dwa.
Z każdej strony po dwa.
No.
I on był za szeroki. A ja widziałam tam na wystawie, że ten front, y, blat jest równy z tym.
Mhm.
Tak jest za coś szeroki.
Czemu?
Bo tam był tak równo, nie?
No ja, no tak już jest.
Tu wam pokażemy, jakie mamy wymiary. Nasza wyspa ma dwa czterdzieści długości i metr dwadzieścia pięć, nie, metr i dwadzieścia pięć, dwa przecinek pięć centymetra, nie? I mogłoby być minimalnie mniej, mogłoby być nawet jeden przecinek pięć.
Witam się z Wami zza kamery. Dzisiaj w końcu nadszedł ten dzień, w którym zajmujemy się tą ścianą. Będziemy demontować też trzy szafki. One jak na razie nie mam na nie zbytnio pomysłu. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to wykorzystamy chyba je do pralni później na dole w piwnicy, więc się nie zmarnują. Są one dosyć spore, bo są metrowe, więc mogę tam poukładać sobie jakąś chemię, jakieś proszki, płyny. Tu pokażę Wam, jakie wybraliśmy płytki. Yy, te płytki oglądaliśmy w Polsce w tym outlecie, ale niestety oczywiście znowu wszystko było na ostatni moment i zabrakło nam czasu i nie dali rady, by nam dostarczyć, bo chyba się czekało jakieś trzy dni, a my oczywiście mieliśmy na to ewentualnie dwa. Powiem Wam tak, cena tam była chyba pięćdziesiąt sześć złotych za metr kwadratowy, a my tu zapłaciliśmy podwójną cenę. Były tylko w jednym sklepie i całe szczęście, że były, bo oglądałam już mega dużo płytek. I one są takie specyficzne, dlatego że one mają taką... One są bardzo, bardzo matowe, że jak się je dotyka, to jest takie dziwne uczucie. Oczywiście nikt ich nie będzie dotykał, ale mi chodziło o to, żeby one jak najbardziej oddawały efekt betonu, dlatego że bardzo chciałam mieć e, tam, gdzie one będą, beton architektoniczny, ale beton architektoniczny w ogóle się nie sprawdza w kuchni. Jedyne, co mogłoby jeszcze być, to ta szyba taka, e, którą specjalnie można było by sobie zamówić tylko na, na ten obszar nad płytą indukcyjną, ale nie za bardzo mi się to podobało.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Pomalutku tam te nóżki, żeby one nie wypadły.
Nie ma.
To tylko tak włożone. Ta nóżka.
Czekaj.
Czekaj, Łukasz. Uwaga, proszę Państwa, pasuje czy nie pasuje? Za długi czy za krótki?
Czekaj, do ściany, do ściany, do ściany.
I
Mm.
za długi.
Pójdź ty najpierw.
Dobra, mam.
Nie.
Trzeba ścianę.
Kurwa, milimetr.
No.
No
To co?
No, wsuwać.
I co? Yeah!
Pa, idealnie.
No to...
Idealnie zniszczony kąt.
Kurwa.
Idealnie on był wymierzony.
Co? Będzie perfekto.
A ty, co ty nie widzisz, co ty zrobiłeś? No.
Ja się doklepię, cyk, cyk, zobacz, cyk. Gipsu trochę szpachlu się zagipsuje i będzie dobrze.
Dzisiaj już z powrotem odstawiliśmy szafki, dlatego że Artur musi zrobić tutaj poprawki. Przy kontaktach dał nowe puszki, bo <clears throat> kable były za krótkie. To tutaj przykręciliśmy tą belkę i do tego jest przykręcona ta szyna z Ikei, w którą wkłada się yy, yy, korpusy. Pękła.
Stoi.
Chodź, pokażemy, jakie hokery przyszły, Liam. Szybko! Chodź! Chodź zaprezentować hokery. Tyle keniek na taki klocek drewna?
No w środku puste.
Myślisz, że to jest puste?
Czemu nie? Bo jest tylko sklejone do kupy.
A no.
Na pewno.
I co?
Co?
Nisko? Dobra, dzisiaj przyklejamy to lustro. Tam Artur już zagruntował ścianę. I montowaliśmy wcześniej tą listwę ozdobną. I teraz delikatnie musimy to lustro przykleić. Bo można było też wybrać opcję, żeby to przykręcić. Tutaj wtedy się kleiło takie jakby wstawki, do ściany wstawki i to się tak zaczepiało. Ale wtedy u góry musiałoby być więcej miejsca, żeby to, wiecie, żeby było miejsce jakby zahaczyć to lustro, a że my chcemy aż y, konkretnie do sufitu do końca, no to kleimy. I ogólnie też można było dokupić taką folię, którą się z tyłu klei i ona jest do tego, że w razie ktoś uderzy i lustro się rozsypie, to po prostu trzyma się to lustro jakby na tej okleinie, a nie pokruszy się.
Puść.
Ale czemu my tego nie zamawialiśmy? Ja już sama nie wiem.
Bo nie możesz, jak kleisz na klej.
A, no właśnie.
Raz, dwa, trzy.
Do góry, do góry, Łukasz, do góry, do góry.
Do góry, Łukasz.
Artur, Artur, jesteś przy suficie.
Ja? Łukasz, do góry.
Do góry, wyżej.
O, dobra, stawaj.
Kurde. Artur, ty wiesz, że ty uderzyłeś w sufit, nie?
Nie.
I co z tego?
No to jest nawet...
Bo ja nie brałem tak wysoko, bo Artur już był przy suficie.
No właśnie, no to mów.
Musimy tak patrzeć, żeby, żebyśmy byli równo.
Nie wiem.
Czekaj, przesuń trochę do mnie.
Ja pierdzielę. Artur!
Co?
Ty zwariowałeś?
No. Musisz wyciągnąć gąbkę teraz.
Dwa razy. Ja wyciągnę, ale delikatnie do góry. Nie trzeba tak mocno.
Dobra.
Idziemy.
Dobra.
Artur to szaleje z tym lustrem. Ty próbujesz wytrzymałość?
Aha.
Testy? Czy co?
Dobra, kleimy.
Nie no, wejdzie, nie?
Co?
Wejdzie.
No idzie.
Tylko wy macie troszkę, wiesz, dół troszkę macie bardziej, za bardzo do siebie.
Ja. Dobra. Ile masz tam miejsca u ciebie?
U mnie jest trzy milimetry.
No, no dobrze.
Nie no, trochę więcej Łukasz ma niż ty, Artur.
Ja?
No.
Ja spróbuję sam przesunąć.
No, no.
Minimalnie. Dobra, dobra, Artur masz przy ścianie. Już nie.
Dobra.
Nie, nie, jeszcze Łukasz ma miejsce.
Dobra, to tak jest dobre wtedy. I teraz trzy,
Szafka.
trzy, cztery.
Dobra.
Ulala. Nie myślicie?